Redakcja A R H N kropka E U wspiera sklep OleOle, fani gier i technologii.
A R H N dot E U.
Cześć, nazywam się Dark Archon i niemal od urodzenia gram w gry wideo. Nie jako profesjonalista, bo do tego brakuje mi czasu i talentu, ale pasjonat, który w swojej karierze ukończył już ponad tysiąc tytułów. Z wyjątkiem tych, które krwawymi zgłoskami zapisały się na kartach historii jako najtrudniejsze gry wideo na świecie. Ich czas jednak nadejdzie już wkrótce. Jedna z najbardziej wpływowych gier w historii naszej małej branży. Niewiele tytułów może pochwalić się tym, że to od ich nazwy wzięła się nazwa całego podgatunku. Castlevania firmy Konami zasłynęła swoim nieszablonowym podejściem do rodzącej się kategorii przewijanych platformówek oraz atmosferą grozy inspirowaną kultowymi kinowymi horrorami. Jest to jednocześnie gra znana ze swojego wysokiego poziomu trudności, wyolbrzymionego przez bardzo specyficzny system sterowania głównym bohaterem. Należy zapytać więc, jak trudna jest Castlevania i czy w legendzie o jej poziomie trudności jest choć ziarnko prawdy? I co najważniejsze, czy zgodnie z tradycją wyzwania Archona uda mi się ją ukończyć w zaledwie jedno popołudnie? Cóż, nie wyłączaj tego materiału, drogi widzu, a za chwilę przekonasz się o tym sam. Jak się czuję dzisiaj z wyzwaniem? Szczerze mówiąc, myślę, że dobrze. Castlevania technicznie nie jest najtrudniejszą grą na tę platformę i myślę, że będzie dobrze. Taka jest teoria, ale praktyka już udowadnia niejednokrotnie, że, że, że mogę się mylić, że wiele, wiele gier, które wydawało mi się bardzo proste, były trudne, a wiele trudnych gier wydawały się zaskakująco proste. Aby wyzwanie można było łatwo zweryfikować, odbyło się ono w formie livestreamu obserwowanego czujnym okiem parunastu tysięcy widzów. Ci mieli też za zadanie dopilnować, by moja misja przebiegała zgodnie z poniższymi regułami. Wyzwanie kończy się powodzeniem po ukończeniu wszystkich etapów gry. Nie wolno oszukiwać ani używać kodów. Dozwolone jest korzystanie z wszystkich innych narzędzi i technik zaprogramowanych w grze. Ponieważ gra nie posiada opcji zapisu, niedozwolone jest używanie save'ów. Wyzwanie kończy się porażką, jeśli się poddam, lub skończy się kalendarzowy dzień przewidziany na wydarzenie. Skoro wszystko jasne, ruszamy!
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Okej, początek jest dość prosty. Dla tych z was, którzy Castlevanii nie znają, a myślę, że może być dużo takich graczy, bo ja na przykład Castlevanii nie znałem za czasów Pegasusowych. Nigdy nie widziałem Castlevanii na Pegasusa. Czy któryś, ktoś z was widział Castlevania na Pegasusa? Czy to jest taki typ gry, który pojawiał się na bazarkach? W każdym razie chodzi o to, że gramy tym takim ziomkiem na dole ekranu. Nazywa się Simon Belmont i wyposażony w swój, nie wiem, page, beach, musi pokonać, odnaleźć Drakulę w jego zamku i go pokonać. Poziom trudności gry wynika głównie z jego specyficznego sterowania. No dobrze, dajmy się skupić biednemu streamerowi i pozwólcie, że ten aspekt postaram się wam wyjaśnić ja. Castlevania to wraz ze swoją siostrą Metroidem duet, który zapoczątkował gatunek nazywany dziś Metroidvaniami. To specyficzny rodzaj platformówek, w których zręczność odkładana jest na boczny tor, ustępując miejsca eksploracji pokaźnych poziomów, zbieraniu lepszych broni i pokonywaniu przeciwników. Choć seria Castlevania doczekała się przez lata około trzydziestu odsłon, to jej rdzeń bardzo mocno utrwalony został już w jej pierwszej części, co jest nomen omen testamentem tego, jak unikatowa i dobra była to gra. U podstaw rozgrywka platformowa jakich wiele, ale szereg decyzji podjętych przy projektowaniu, niektóre z nich umyślnie, inne zupełnie przypadkowe, utkwiły graczom w pamięci tak mocno, że są z tą serią niemal utożsamiane. Grający wciela się w uzbrojonego w bicz bohatera o bardzo łatwym do zidentyfikowania schemacie sterowania. Powiedz, gra się w nią jak w Castlevania i każdy weteran będzie wiedział, o co chodzi. Kontrola nad bohaterem nie jest skomplikowana, wręcz przeciwnie, Simon po mistrzowsku i bez wyczuwalnego opóźnienia pokonuje przeszkody, przeskakuje zabójcze urwiska i wita się z zombiakami swoim przyjaznym płatkiem śniegu na patyku. A jednocześnie opanowanie jego puli ruchów wymaga wielkiej dozy wprawy. Szymon potrafi więc wykonywać tylko pewne konkretne typy skoków o określonych długościach, tracąc dość znacząco kontrolę w powietrzu. Użycie ataku specjalnego wymaga wciśnięcia strzałki w górę, która aktywuje też wchodzenie po schodach, doprowadzając często do sytuacji, gdy postać wykonuje nie tą akcję, którą oczekujemy. Schody też zresztą pozbawiają go niemal całkowicie mobilności, przyklejając postać do stopni i pozostawiając podatną na ataki potworów. Nawet czynność tak prosta jak ofensywa wymaga wprawy, bo siekaniu Morgensternem towarzyszy spowalniający atak zamach. Ale najbardziej rozpoznawalną cechą Castlevanii jest fakt, że Simon Belmont to straszne popychajło. Każde otrzymane obrażenia powodują, że kuli się w bólu odrzucony przy tym na znaczną odległość. Jeden taki fałszywy ruch oznacza zazwyczaj natychmiastową utratę życia. Nawet masywny pasek zdrowia Szymka nie uchroni go przed wiecznie głodnymi czeluściami, w które bardzo chętnie wrzucają go bywalcy zamczyska. Innymi słowy, każdy ruch w Castlevanii należy ważyć niczym w pojedynku szachowym, szczególnie jeśli balansujemy jednocześnie na zawieszonych nad nicością platformach.
Hmm.
Szczęśliwie jedną z największych zalet tego tytułu jest jeden prosty trik, który ułatwia zabawę, a mianowicie dobrze wyważony poziom trudności. Castlevania po mistrzowsku wprowadza grającego w swoje zawiłości, odkrywając przed nim karty jedna po drugiej. Pierwsze trzy z osiemnastu etapów gry stanowią swoisty samouczek. Runda pierwsza pozwala zapoznać się z podstawowym sterowaniem gry, druga ukazuje niebezpieczeństwa przepaści i uczy odkrywania sekretów, trzecia natomiast to nasz pierwszy kontakt z konceptem bossów, inspirowanych horrorami potężnych wrogów blokujących postęp.
Aha, to nasz to pierwszy boss jest, okej. Więc mamy jeszcze broń specjalną, którą możemy podejść. I za użycie broni specjalnej... Jej! Płacimy serduszkami, które zbieramy. Więc tak to wygląda. Pierwszy boss jest prosty. To jest tylko w zasadzie taki samouczek, nie? Taka, taki, takie pierwsze testowe wyzwanie, ale jak widzicie, jesteśmy dopiero na początku zamku Drakuli. Więc zbieranie serduszek w tej grze jest bardzo ważne, bo one pełnią rolę amunicji. To będzie jakieś jedzonko. O! O, to super, tam już nie sięgnę jedzonka, ale dobrze wiedzieć, że jest. Jezu, jakie narzędzia tortur. O, zabijają na strzała, okej. Ale ja chcę... O, woda święcona. No nie. Ej, życie zdobyłem, więc jednak się punkty opłaca zdobywać najwyraźniej. Dobre życie nie jest złe. Tylko oczywiście autorzy przemyśleli to, że, że można by było w nieskończoność grindować, bo tu się w nieskończoność przeciwnicy generują. Dlatego jest limit czasu na każdą planszę, widoczny na górze ekranu. Więc nie można po prostu siedzieć i grindować. Ja jestem przy drugim bossie, a nie mam żadnego power-upu. Niedobrze. Jaka brzydka meduza. A tu jest power-up.
I jeszcze tylko raz. Dajesz. Dało się? To już koniec? Jest. Dizzy, wielkie dzięki za subskrypcję, jedenaście miesięcy za Didę. A propos Didy, próbuję wydrukować w trzy D ładną kolorową Didę. Na razie eksperymenty, więc trochę się nie udaje jeszcze, ale jestem na dobrej drodze, żeby była piękna, drukowana w trzy D Dida. Ale czy jest tu dla mnie darmowe zdrowie gdzieś? Nie ma? To, to świetnie. Nie. Game over. Continue. Okej, zaczyna się od początku etapu, więc nie ma tragedii. Ciekawe, ile jest tych kontynuacji. Nie. Niech to będzie gdzieś kurczak w... Aaaa. No nie, jeszcze zdążył wypluć.
Jak za dotknięciem kościanej pałki, gdy szło mi za dobrze, gra nie tylko podkręciła poziom trudności, ale oczywiście musiała się również zawiesić. Czy wspomniałem, że w Castlevanii nie ma zapisów? Rzeczywistość lubi pisać historie rodem z seriali, co?
To jest zgon na maks.
Podczas gdy mój przeszły ja restartuje konsolę i czyści styki kartridża, nadajmy trochę kontekstu temu, co dzieje się na ekranie. Aby ułatwić sobie zadanie łupania przeciwników, Simon może podnosić bonusy i ulepszenia. Podstawowy Morgenstern zmodyfikować można dwukrotnie wypadającą losowo z przedmiotów znajdźką. Za pierwszym razem zwiększa zadawane obrażenia, za drugim dodatkowo zwiększa zasięg ataku. Bonus traci się niestety przy śmierci. Początkujący fani, a nawet weterani do dziś zachodzą w głowę, o co chodzi z serduszkami i workami z pieniędzmi. Na logikę serca powinny odnawiać zdrowie gracza, prawda? Nie w Castlevanii, tu pełnią rolę amunicji do broni dodatkowej. Torby z gotówką zawierają tylko punkty, te natomiast pozwalają zdobyć dodatkowe życie. Jak więc odnawia się zdrowie w Castlevanii? Z pomocą udźca, który poukrywany jest z jakiegoś powodu w ścianach niektórych plansz. Czo? Ciskając strzałkę w górę i B na padzie skorzystać możemy również z broni dodatkowej. To właśnie jej użycie kosztuje nas zbierane serduszka. Do podniesienia na planszy jest prosty sztylet działający bardziej jak strzała z łuku, rzucany pod kątem topór mogący trafić wielu ukrytych inaczej wrogów, potężna woda święcona, która zadaje duże obrażenia, ale także paraliżuje przeciwników, krzyż raniący wielu oponentów naraz i wracający do Simona niczym bumerang, stoper zatrzymujący czas na parę sekund, a także różaniec natychmiastowo czyszczący ekran ze wszystkich przeciwników.
Bonusowe bronie wzmocnić da się dodatkowo podnosząc rzymską dwójkę, a potem trójkę, co pozwala na wystrzelenie odpowiednio dwóch bądź trzech pocisków naraz. Wszystkie wspomniane wyżej bonusy traci się niestety w momencie zgonu, więc utrzymanie każdego w ekwipunku jak najdłużej powinno być celem każdego aspirującego łowcy wampirów.
Coś nie styka na kartridżu, no. <laughs> Nie mam japońskiej Castlevanii. Od, jeżeli będziemy mieć dalej problem, to po prostu puszczę, zdumpuję ROM i puścimy z flashcarta. Tak też można. Będziemy robić dumpowanie kartridża na żywo. Hmm. No dobra.
Plotki o moim zgonie były na szczęście mocno przesadzone, takowoż po małej przerwie technicznej na naprawienie parodziesięcioletniej technologii mogłem wrócić do akcji próby pokonania trzeciego bossa. Parę nieustępliwych, przerośniętych rolek papieru toaletowego. Nadrobienie postępu zajęło mi na szczęście tylko paręnaście minut.
O, nie działa na nich ten ten. Super. Czemu na nich nie działa zegarek? Specjalnie zostawiłem sobie zegarek i na nich nie działa. Hmm, zapowiada się świetnie. Ach.
Dobrze, że na wszystko można znaleźć sposób.
<laughs> Z jednym punktem zdrowia. <laughs>
W zaledwie godzinę od rozpoczęcia wyzwania byłem już w połowie drogi.
Gdzie ty mi uciekasz, Dracula? O kurde! Ostatnie życie.
Plansza dziesiąta to miejsce, w którym zaczynają się, czy może w tym wypadku kończą, metaforyczne schody. Zrzuceni podstępem do podziemi zmuszeni jesteśmy wygrzebać się z lochu. Etap ten oferuje pierwsze spojrzenie na wredną stronę Castlevanii. To pierwsza mapka w grze zaprojektowana w sposób wrogi grającemu. Zygzakujący przeciwnicy umieszczeni tak, by spychać Simona w przepaść. Ryboludy wyskakujące z wody prosto na klatę bohatera i małe ruchome platformy, na które nie tak łatwo wskoczyć bez tak potrzebnej w platformówce kontroli w powietrzu. Tak więc przed następnym boss fightem utkwiłem w podziemiach przez sporo dłuższy czas.
O, no to się nie da stanąć. Co to było teraz w ogóle? No nie, no nie, no nie, no. Będzie boss znowu? Wygląda, jak miał być boss. Okej. Cholera jasna. No i weź, weźcie kurde trafcie te pociski, jak... Ech, jak one tak lecą z czapy. Nie ogarniam, jak w ogóle przewidywać, kiedy on będzie... O, ile pieniądza. Hmm.
Pokonanie czwartego bossa zjadło mi ponad pół godziny i dużo, dużo szczęścia.
No w ogóle... On ma gdzieś ten kurde... Nie. Ja chociaż mam trzeci poziom wody święconej, ale miałem nadzieję na serduszka. No! O, miałem farta tym razem. Nie zgliczował się, był zastanowany tym, że... że miałem tyle tego. Miałem podwójny upgrade broni. O, miałem farta, innymi słowy.
Niestety potem nie było lepiej. Trzynastka nie okazała się szczęśliwa. Na zestawie poziomów trzynaście szesnaście ślęczałem długo, bardzo długo. To tu znajduje się bowiem między innymi legendarny korytarz, wręcz zalany przez trudnych do ominięcia przeciwników, rycerzy w lśniących zbrojach i upierdliwe meduzy. Wszystko to przed jednym z najtrudniejszych boss fightów, na które trzeba przecież zachować jak najwięcej zdrowia.
Szkoda, że tak mało zdrowia. Bo z trzema...
No, z trzema tymi czuję, że czuł, czułbym, że mam sporo do wygranej, spore szanse na wygraną, gdybym miał więcej zdrowia. Myślę, żebym tą śmierć ubił.
Dracula musiał sobie wziąć do serca przysięgę małżeńską. Najwyraźniej naprawdę liczy na to, że śmierć nas rozłączy. I jak na razie idzie jej bardzo dobrze.
Gamer Pig Bath Water. Available now.
Dobrze. Sobota wieczór i weekend popsuty. I powiedzcie mi, że przerwa nie robi dobrze.
Zastanawiacie się pewnie, co się właśnie stało i dlaczego nie stało się to wcześniej. Otóż, jak się okazuje, ponury żniwiarz podatny jest aż za bardzo na znajdźkę wody święconej, która to nie tylko zadaje mu mocarne obrażenia, ale też paraliżuje go, pozwalając na masakrowanie go jak worka treningowego. Problem z realizacją tej taktyki był paropoziomowy. Po pierwsze, najpierw musiałem ją wykminić, po drugie, doniesienie tej znajdźki do końca etapu nie było proste samo w sobie, a farmowanie odpowiedniej liczby serduszek nie ułatwiało procedury. Po trzecie, prawidłowe użycie techniki wiąże się też z odrobiną szczęścia. Kosiarz fruwa, a woda święcona działa jedynie po kontakcie z ziemią, więc nie tylko butelka musi uderzyć grunt w odpowiednim miejscu, ale i boss uprzejmie zaczekać cierpliwie w odpowiednim punkcie ekranu. Potem jest to już na szczęście kaszka z mleczkiem.
O! O! Aż moje pićko trysnęło, to może ja go nie będę teraz pił.
Nareszcie, gdy godzinowa wskazówka zegara wyzwania zbliżać zaczęła się niebezpiecznie do czwórki, stanąłem przed ostatnią fazą wyzwania, etapami szesnastym, siedemnastym i ostatecznie osiemnastym, stanowiącym finałowe starcie z samym królem wampirów. Plansza szesnasta to poziomy sprint z przeszkodami. Długi most, gdzie można co prawda naparzać się z każdą miniaturową wersją pierwszego bossa osobno i wystawiać się na łatwy zgon, ale dużo łatwiej po prostu potraktować go jako bieg przez płotki i dochopsać do mety, sprawnie unikając przeciwników. Mapka siedemnasta tocząca się w wieży zegarowej jest trochę trudniejsza i składa z wielu pięter, które pokonywać trzeba to w górę, to w dół. Poziom ten lubi przypominać też graczowi, że schody to interesujące konstrukty w świecie Castlevanii. Jeśli po nich zejdziemy, przeniesiemy się na inny ekran gry. Jeśli natomiast spadniemy chodząc po nich, zaliczamy natychmiastowy zgon, gdy bohater zetknie się natychmiastowo z mordującą go granicą ekranu. Ech. Wszystko to jest jednak tylko testującą cierpliwość przystawką przed ostatecznym starciem z Drakulą. Co ciekawe, plansza osiemnasta jest wyjątkowa pod tym względem, że po utracie wszystkich żyć gra nie cofa nas kilka poziomów do tyłu, a pozwala nam w nieskończoność kontynuować prosto od komnaty z bossem, dzięki czemu nasze cierpienie może być nieustanne. Dzięki Konami. Dracula, nie ma co ukrywać, potrafi napsuć krwi. Jego największa zaleta, fakt, że po śmierci powtarzamy boss fighta nie całą planszę, jest też jego najgroźniejszą wadą, bo oznacza, że nie mamy zbyt wielu okazji do grindowania ulepszeń czy broni. A to dopiero początek. Wróg rzuca kulami ognia, które na pierwszy rzut oka są nie do uniknięcia, ma bardzo dużo zdrowia i tendencję do znikania i pojawiania się bezpośrednio na Simonie, zadając mu tak duże obrażenia. A po jego pokonaniu wraca jako olbrzymie monstrum, które również pokonać trzeba na tym samym pasku zdrowia. Trzecia godzina zegara zmieniła się w czwartą, potem w piątą, a ja wciąż krok po kroku uczyłem się, jak walczyć z Księciem Ciemności. Najpierw nauczyłem się z grubsza unikać jego podstawowego ataku. Okazało się, że rzuca on kulami ognia prosto w stopy, głowę i klatkę piersiową Simona, więc wykonując bardzo konkretne ruchy można ułożyć je tak, by dało się je przeskoczyć i jeszcze przy odrobinie szczęścia zahaczyć biczem głowy wampira, zadając mu małe obrażenia. Ale nawet wtedy na śniadanie zjadała mnie faza druga. Odpowiedzią okazała się pewna sztuczka. W komnacie przed bossem znajduje się kilka świeczników, z których wypadają znajdźki. Wchodząc i wychodząc z komnaty można je regenerować w nieskończoność i w ten sposób uzbrajać się powoli w potrzebną amunicję i broń specjalną.
Teraz tylko musiały wejść w koniunkcję wszystkie potrzebne czynniki. Odpowiednie znajdźki i power-upy wypadające ze świeczników, idealnie rozegrana pierwsza faza boss fightu i pomyślne R N G podczas drugiej fazy, by móc powstrzymać wodą święconą potwora, zanim zmiażdży Szymona swoimi olbrzymimi szponami. Problem polega na tym, że kurczę, plan ten nie bardzo chciał się ziścić.
Aj, za małe hops. Za małe hops zrobię. Jakby zrobił większy skok, to bym dał radę.
A co gdybym wam powiedział, że cała Castlevania toczy się na jednym wielkim planie filmowym? To, że produkcja Konami jest filmem, spostrzegawczy gracze zauważą już w menu głównym, gdzie ekran tytułowy otoczony jest charakterystycznym dla taśmy filmowej wzorkiem krawędzi kliszy. Ale autorzy nigdy nie kryli się z tym, że tytuł ten jest jednym wielkim listem miłosnym dla zachodniego gatunku horrorów. Zombie, zjawy, potwory z Błękitnej Laguny i szkielety to tylko wisienka na torcie. Każdy z bossów gry nawiązuje bezpośrednio do kultowych filmów grozy złotej epoki kina. Cała ta filmowa iluzja spinana jest ostatecznie zakończeniem gry, gdzie na pożegnanie wyświetlona zostaje obsada i lista płac. Każdy z deweloperów gry występuje tu pod pseudonimem nawiązującym do popularnych postaci z branży filmowej. Transfishers to Terence Fisher, reżyser horrorów studia Hammer. Scenariusz Wrana Stokera to oczywiście odniesienie do Brama Stokera, autora Drakuli. James Banana, czyli James Bernard, był kompozytorem filmów grozy, a grający Drakulę Christopher B. to alter ego sławnego aktora Krzyśka Lee, który wcielał się w tę postać w kinie.
Przez tyle godzin tego wyzwania nadal nie wziąłem okularów, a ja bez okularów tak średnio widzę w ogóle. Ups. I mam wrażenie, że byłoby mi łatwiej, gdybym założył te <laughs> okulary mimo wszystko.
Czas płynie nieubłaganie, a wraz z nim upływa moja szansa na zaliczenie tego, wydawało się, prostego wyzwania.
Blisko krawędzi. Nie mam ulepszeń do wody, więc to jest najszybciej, jak, jak mogę rzucać wodą. Super.
pięć godzin, pięćdziesiąt cztery minuty i dwadzieścia jeden sekund. Tyle czasu potrzebował Simon, by sprowadzić do parteru swojego arcywroga.
Dzięki wielkie za wszystkie G G. sześć godzin to zdecydowanie więcej niż myślałem, niż <laughs> że zajmie mi przejście Castlevanii.
Bardziej dzięki nieustępliwości i cierpliwości niż surowym umiejętnościom udało mi się ostatecznie okiełznać bestię i ukończyć kolejne wyzwanie. Kim jestem? Jestem zwycięzcą. Ukończywszy Castlevanię ponad trzydzieści lat po jej latach świetności, rozumiem nareszcie, dlaczego tak ciepło wspominają ją w szczególności gracze amerykańscy. Była na swoje czasy rewolucyjna i łącząc rodzące się wówczas elementy gier platformowych ze swoim własnym pomysłem na rozgrywkę, stworzyła coś niezwykłego. Gatunek, który emulowany jest w grach wideo do dziś, ba przeżywa teraz swoją drugą młodość. Jeśli dzisiejszy materiał zachęcił was do spróbowania Castlevanii we własnym zakresie, to na szczęście Konami daje swoim fanom wiele oficjalnych możliwości do jej ogrania. Najłatwiejszym jest wydana niedawno Castlevania Anniversary Collection, zawierająca w zestawie tę i szereg innych gier marki w jednym schludnym pakiecie. A skoro macie już czym zapełnić najbliższych parę godzin, nie pozostało mi nic innego jak powiedzieć wam do zobaczenia w kolejnym wyzwaniu Archona. Uwaga, mówię. Do zobaczenia w kolejnym wyzwaniu Archona. Pa pa!